Siemandero! E, chciałem wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Znaczy, generalnie chciałem wam pokazać, jak wygląda ta rynna, którą e, zamontowałem z tej strony, czyli od strony ogródka. I to wygląda tak, że tutaj się zaczyna, czyli tam żadnych cudów na kijów tutaj nie robiłem. Elegancko poleciałem sobie rynną. cztery metry, osiem metrów, dwanaście metrów. <clears throat> Tam jest dana zaślepka i spust jest do dołu dany bodajże trzy metry chyba tu jest. I teraz w tym miejscu e, będę chciał sobie położyć w czterech miejscach jakieś pustaki albo jakieś pieńki, nie wiem co tu jeszcze dam, ale coś takiego, żeby właśnie postawić na tym ten oto baniak, który tutaj mam. To jest baniak po starym opryskiwaczu. Te termit się nazywał ten opryskiwacz. Ja nie wiem, mi się wydaje, że gdzieś koło czterystu litrów chyba tutaj powinno być w tym opryskiwaczu. No i o, został elegancko tutaj przerobiony. Te dziury wszystkie zostały zaślepione, co były. Tutaj ostatnio przykleiłem jeszcze korek, taki wkleiłem sobie, żeby tutaj nic mi nie leciało. No i tak wygląda, o, w środku. Powinien być raczej szczelny. Wydaje mi się, że nie ma tam żadnej dziury, a jak... A nawet jeżeli będzie tam jakaś dziura, to ta woda jak się zacznie robić zielona, to, to ta zielona woda powinna to wszystko nam elegancko tutaj zalepić, te małe takie ubytki. No i jest kran elegancko, o, kranik jest zamocowany, także wystarczy, wystarczy tylko podpiąć tutaj wąż i można sobie podlewać, co tam się chce. Albo ewentualnie można też podstawić sobie konewkę lub wiadro i też będzie dobrze. Więc taki patencik tutaj z tej strony, od strony ogródka, e, na tą część dachu sobie wymarzyłem. Aha, jeszcze jedna rzecz. Nie wiem, dlaczego sugerowaliście mi, że zbyt, yy, że wsadziłem te rynny zbyt, zbyt daleko, że, że są za mało wysunięte, skoro, yy, skoro blacha jest dokładnie yy, w tym miejscu, czyli na środku tej rynny. Na środku rynny kończy się blacha, tam na górze oczywiście. Więc nie mam pojęcia, dlaczego zasugerowaliście mi to, że, yy, że ta rynna jest za bardzo zsunięta. Jeszcze chciałbym kilka słów, słów wyjaśnienia dać na temat montażu tych rynien, bo oczywiście już zaczęła się troszeczkę burza mózgów tam robić. W komentarzach zacząłem czytać, czy nie lepiej tak to było zrobić, czy, czy może nie lepiej by było zamontować pas podrynnowy, e, deska z obróbką blacharską, coś tam, coś tam, e, że te rynny są za, za mocno tutaj wsunięte. Już też znawcy zaczęli mi pisać rynien. Otóż ja chciałbym wam wytłumaczyć pewną rzecz. E, na ten pomysł, na który No, na ten pomysł zamontowania tak tych rynien, a nie inaczej, wpadłem dosłownie w ostatniej chwili, bo na początku miała to być, miał być to taki profil. Profil zamknięty. Nie pamiętam, ile tutaj centymetrów było. Już mniejsza o większość, tak, tak ten profil wygląda. Dlaczego profil? Profil dlatego, że miejsce umocowania tego profila byłoby powiedzmy tutaj jedno miejsce i tam drugie miejsce, czyli cztery metry od siebie. Jest to dosyć e, duża odległość, także e, na przykład jeśli napadałoby mi śniegu, powiedzmy, ten śnieg zacząłby się obsuwać z dachu, te rynny mogłyby mi się tak powyginać, więc te deski z waszymi obróbkami blacharskimi to bym musiał powyrzucać razem z tym śniegiem. O, więc deski w ogóle całkowicie odpadły. To już odrzuciłem ten pomysł na samym początku tych desek z jakimiś tam obróbkami i w ogóle... A, dobra, nieważne. I coś takiego postanowiłem sobie kupić, czyli taki profil. Do tego profila zamontować e, taki uchwyt plastikowy. Ja już tu widzicie, że już tu miałem przymiarki robione, bo już chciałem spasować to, zobaczyć, jak to będzie wyglądać. I mniej więcej by to było tak, w ten sposób by to wyglądało. No i wszystko ładnie, pięknie, ale yy, jak już wlazłem z tym wszystkim na górę, żeby to zobaczyć, jak to tam będzie pasować, jak przyłożyłem to yy, tutaj do tego końca tego dźwigara tamtego czarnego, widzicie, taki tam jest yy, ten, tam jest taki prostokąt, nie? I jak zacząłem tam to pasować, to się okazało, że że no dachu mi nie starcza po prostu. Ten dach kończy się w tym miejscu i tutaj ta woda by leciała tutaj, za rynnę. Nie wpadałaby ta woda e, w rynnę, tylko dach powiedzmy się kończył tutaj i cała woda leciałaby przed rynną jeszcze. Przygotowałem sobie już e, tutaj ten cały podkład pod tą beczkę elegancio. E, no i tak to wygląda. Dałem tutaj z przodu troszkę, troszeczkę mocniejsze, miałem takie połówki pustaków, to dałem sobie z przodu. Z tyłu sobie dałem takie e, ćwiartki, można powiedzieć. Ale myślę, że to wytrzyma, to nie jest aż taki duży ciężar, bo tutaj wody nie mieści się nie wiadomo ile.
Ale oczywiście Janusza zaraz będę mówić. Oho, hmm. Czego fundamentu nie zalewałeś pod beczkę? Albo czego zbrojenia było nakręcić? Zbrojenia nakręcić, fundament wykopać, podlać cementem. O panie, będzie trzymać. O, ho, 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 ho. Niefachowa robota. Na pustakach będzie stać, na pustakach, jak to tak na pustakach? Mm. Ho, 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 ho.
Ale niefachowo zrobiłem. Mm. Jak to niefachowo?
Dobra. Niefachowa robota już została prawie zrobiona. Widzę, że tam tylko trzeba coś podłożyć pod ten. Trzeba coś tam podłożyć pod jednego pustaka. Dobra, to ja idę, coś tam znajdę sobie.
Tutaj o, znalazłem taki mm, niefachowy kawałek deski. O, i teraz niefachowo będziemy wsadzać tutaj. Zobaczymy, czy to pasuje, czy nie. Mm, ale niefachowo. Ale niefachowo. Mm, to nie wytrzymam, ale niefachowo równo. Mm, ale niefachowo prosto. O, to to niefachowa robota. Mm, ale niefachowo. Ciekawe, czy niefachowo wiaderko będzie pasować. O, jak niefachowo pasuje wiaderko. Mm, kran się odkręca. Mm, ale niefachowo. Ach. O, dobra. Mm. Tu niefachowy musimy sprzęt teraz wziąć. Mm. Niefachowy. Tutaj o. Wyjąć rurę tam niefachowo trzeba trochę odsunąć. Odkręcić teraz trzeba. Mm, ale poszło. Ale poszło. Dobra, nie, niefachowe wiertło. Gdzież to wiertło moje niefachowe? A, w kieszeni. O, wiertło w kieszeni. Niefachowe oczywiście. Mm. W prawo teraz obrócim. Dziurę zrobić niefachowo. Dziurę trzeba zrobić. O, niefachowo. Tutaj nawiercenie. O, ale dziura. Mm. Uchwyt niefachowy. Zakładamy. O tu, ta, damy. Śrubki. Śrubki niefachowe. I teraz uchwyty, czekaj. Niefachowo, na góry, do góry musi być napisami, żeby było niefachowo, pamiętajcie. Do góry napisy muszą być. I teraz niefachowo w dziurę trzeba pchać. Tu jeszcze gwinta kawałek, żeby było. Niefachowo w dziurę wkładamy. Pamiętajcie. Tam musi fachowo wejść, a tu napisy muszą być odwrotnie. Wtedy to jest niefachowa robota.
Mm. Teraz dokręcamy śrubkę. O. Oczywiście jak dokręcamy? Nie fachowo dokręcamy. Jak? Ale nie za mocno. Troszeczkę aby. Nie fachowo. Dobra. Idę z drugiej strony, przykręcę. I zobaczymy, co to z tego będzie. No nie wy, nie, nie, nie wytrzymam, no. Jak to tak niefachowo zrobione? O, jak tu się wszystko trzyma. Mm, niefachowo. O, ale dobrze. Mm, ale ładnie, niefachowo. Dobra, będzie dzisiaj. Nara.